Cześć, witam bardzo serdecznie na moim kanale Aktywny Senior i kolejne ćwiczenia na Waszą prośbę. Jest już odcinek na przepuklinę lędźwiową, dzisiaj na przepuklinę w odcinku szyjnym. Wszystkie ćwiczenia będziemy wykonywać w pozycji siedzącej na krześle, także przygotujcie sobie krześle i jedno ćwiczenie wykonamy z ręcznikiem. Takiej wielkości ręcznik będzie Wam potrzebny. Przygotujcie się i zaczynamy. Pierwsze ćwiczenie, jakie zrobimy, to jest przesuwanie głowy do przodu i do tyłu. Żeby mieć pewność, że dobrze ruszacie tę głową, a nie unosicie jej do góry, to jest w pozycji naturalnej przyłożyć sobie palec czy dwa palce do brody i spróbować odsunąć głowę do tyłu. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Tak, żebyście czuli, że napinają Wam się mięśnie szyi z przodu. Wdech i wydech. Możemy zrobić jeszcze 3 powtórzenia. 3, 2 i 1. Drugie ćwiczenie to będziemy chcieli przychylać głowę na boki, ale będziemy na razie przechylać w Waszą prawą stronę. Będziemy przytrzymywać sobie dłonią tutaj skroń. Nie róbcie tego tak na maksa, zróbcie na jakieś 30-40% siły. Wdech, pozycja wyjściowa, głowę mamy prosto, próbujemy ją przechylić, ale dłoń nam blokuje ten ruch. Uruchamiamy mięśnie. Wdech i wydech. Wzmacniamy mięśnie w odcinku szyjnym. Wdech i wydech. Zwróćcie uwagę, żebyście nie przekręcali głowę w drugą stronę. Cały czas macie głowę skierowaną do przodu. Wdech i wydech. Teraz przytrzymamy. Oddychamy głęboko. 3, 2, 1. I znowu z przytrzymaniem. 3, 2, 1. Jeszcze jedno powtórzenie na tą stronę. 3, 2, 1. To samo waszą lewą, czyli tak jakbyście chcieli przechylić głowę na bok, ale dłoń na skroni blokuje nam ten ruch. Wdech i wydech.
Wdech i wydech. Jeszcze dwa powtórzenia. I teraz z przytrzymaniem 3, 2, 1, 3. Oddychajcie. 2, 1. Ostatni raz. 3, 2, 1. Następne ćwiczenie. Położymy sobie dłoń tutaj z lewej strony i lekko dociągamy głowę. Z wdechem rozluźniamy, z wydechem rozciągamy mięśnie szyi z lewej strony. Wdech i wydech. Wdech i wydech. I jeszcze dwa razy. Barki rozluźnione. Kontrolujemy oddech. Przytrzymamy teraz na 3, 2, 1. Rozluźnimy. I jeszcze raz. Bark unosimy i opuszczamy, tak żeby tu nie było napięcia. 3, 2, 1. I jeszcze jeden raz na Waszą prawą stronę. 3, 2, 1. Świetnie. To samo w drugą stronę. Wdech i wydech. Bark opuszczony, żeby nie był blisko głowy, blisko ucha, tylko rozluźniony jest Wasz lewy bark. Wdech i wydech. Cały czas głowa, broda skierowana jest do przodu, żebyście nie przekręcali głowy. I my ją tylko przechylamy. Wdech i wydech. Przytrzymamy. 3, 2, 1. Jeszcze dwa powtórzenia. 3, 2, 1. Jeszcze raz. 3, 2, 1. Świetnie. Teraz Wasze prawe ramię. Staramy się dłoń dosięgnąć z tyłu, tak jak dajecie radę. Lewą kładziemy sobie tutaj na Kładziemy tu na głowie, tak na środku, troszkę bardziej z tej tylnej części. Przekręcamy głowę, nos skierowany w lewy narożnik i lekko ciągniemy naszą głowę. Z wdechem wracamy do pozycji wyjściowej. Z wydechem znowu rozciągamy mięśnie szyi i karku. Wdech i wydech. Kto jest bardziej rozciągnięty, to ten prawy łokieć będzie skierowany do góry. Zwróćcie uwagę, żeby siedzieć wyprostowanym, żebyście się nie garbili, żebyście tutaj nie skręcali całej sylwetki za bardzo. Chodzi tylko o ten lekki ruch głowy, że już nie jest skierowana do przodu, tylko pod kątem, tak jak tu wasz lewy narożnik. I znowu z przytrzymaniem, tylko nie róbcie na siłę, lekko tylko przytrzymujemy. 3, 2, 1. I pamiętajcie, jeżeli Wam się mięśnie zmęczą, macie już dosyć, nie róbcie wszystkich powtórzeń, możecie zrobić mniej. Kto może to jeszcze z przytrzymaniem? 3, 2, 1. Ostatni raz, jeśli możecie. 3, 2, 1. Świetnie, to samo w drugą stronę. Czyli lewe ramię, tak jak dajecie radę. Może tu, może wyżej łokieć, może będzie całkiem uniesiony, tak, żebyście sylwetkę mieli cały czas wyprostowaną. Teraz lekko przechylamy głowę w wasz prawy narożnik. Kładziemy dłoń tu na głowie, palce bardziej z tyłu i ciągniemy pod tym samym kątem, pod którym mamy skierowaną naszą głowę. Z wdechem do pozycji wyjściowej, z wydechem lekko ciągniemy w dół. Siedząc cały czas w tej samej pozycji, nie przechylamy, nie zmieniamy ciężaru ciała na jedną stronę. Ładna, wyprostowana pozycja, pracuje głowa i kark, nic więcej. Wdech i wydech. I z przytrzymaniem, jeśli możecie. 3, 2, 1. Powoli rozluźniamy. I jeszcze dwa powtórzenia. Skierowana pod kątem. 3, 2, 1. Pamiętajcie o oddechu, żeby nie wstrzymywać oddechu. Przytrzymujemy ten ruch, przytrzymujemy rozciąganie, wzmacnianie mięśni, ale oddychamy cały czas. Głęboki wdech i wydech. 3, 2, 1.
Świetnie. Następne ćwiczenie. Połóżcie sobie Waszą lewą dłoń, tak tutaj na linii kości obojczykowej, tak żeby tutaj ustabilizować pozycję klatki piersiowej i obojczyka. Teraz obracamy lekko głowę do Waszej prawej strony i trzymając głowę pod tym kątem staramy się popatrzeć do góry na sufit. I wytrzymujemy 3, 2 i 1. Wracamy do pozycji wyjściowej. Czujecie wszystkie mięśnie. I znowu lekko przekręcamy głowę w prawą stronę i kierujemy głowę do góry, patrzymy na sufit. Oddychamy. Głęboki wdech, powoli wydech. 3, 2, 1. Znowu powoli wracamy w ten sam sposób, opuszczając głowę i dopiero wtedy wracamy do pozycji wyjściowej z głową skierowaną do przodu. Ostatni raz. Głowa skierowana w prawą stronę. Jeżeli czujecie, że jest większy zakres ruchu, mięśnie się troszkę już rozciągnęły, to możecie pogłębić ten ruch i patrzymy do góry. Wyciągamy brodę. Oddychamy. Głęboki wdech. Powoli wydech. 3, 2, 1. Powoli wracamy. Zróbmy to samo ćwiczenie na drugą stronę, czyli teraz wasza prawa dłoń na obojczyku, tak żebyście wiedzieli, że nie ruszamy tutaj barkami, ramionami, głowa do lewej strony i do góry. Oddychamy. 3, 2, 1. Powoli wracamy z głową na dół i do pozycji wyjściowej. Jeszcze dwa razy, jeśli możecie. Do lewej i do góry kieruję brodę. Cały czas kontrolując oddech. Wytrzymujemy 3, 2, 1. Powoli wracamy. Ostatni raz, jeśli możecie. Do lewej i do góry. Głębokie wdechy, oddechy. Wdech. 3, 2 i 1. Powolutku wracamy. Świetnie. Następne ćwiczenie to będzie Następne ćwiczenie to jest ściąganie łopatek do tyłu. Dla jednych będzie proste, dla drugich może być to nie takie oczywiste, jak to zrobić. Więc żeby poczuć ruch tych mięśni między łopatkami, można sobie pomóc w ten sposób. Dociągamy łokcie do siebie, dłonie mamy wyciągnięte przed sobą, skierowane do góry i przy wdechu, dociskając łokcie, staramy się ramiona przesuwać na zewnątrz. Powinniście poczuć mięśnie między łopatkami. Te łopatki się schodzą do środka i te mięśnie między nimi pracują, są ściągnięte. A powinniście czuć rozciąganie tutaj klatki piersiowej z przodu i z wydechem powoli rozluźniamy. I znowu wdech i wydech. Pilnujcie łokci. Jeżeli będziecie próbować wyciągać ramiona zbyt daleko, te dłonie się nie przesuwają, to będziecie prostować, wyciągać ramiona na zewnątrz, a łokcie mają być blisko ciała. Wdech i wydech. I spróbujemy wytrzymać w tej pozycji, pilnując oddech, uśmiech na twarzy. 3, 2, 1. Zwróćcie uwagę, czy przy tym ruchu dłoni, ramion, barków do tyłu nie pochylacie się do przodu. To będzie następny sposób, w jaki wasze ciało może tutaj kompensować ruch, który za mocno forsujecie. Kto może, to wytrzymuje jeszcze 3, 2, 1. Rozluźniamy. Ostatni raz. Możecie nawet poczuć, że klatka piersiowa się lekko unosi. Jeżeli rzeczywiście macie tutaj duży zakres ruchu, to poczujecie, że unosi się klatka, rozciągają się też mięśnie z przodu, mięśnie brzucha. I wytrzymujemy z ruchem. Cały czas oddychamy. Głęboki wdech i wydech. 3, 2, 1. Świetnie. Powolutku opuszczamy. Unosimy ramiona powoli. Opuszczamy. I znowu. Wdech unosimy, wydech. Tylko pilnujcie, kontrolujcie mięśnie. Nie opuszczam ramion w ten sposób, tylko powoli, używając mięśni, kontroluję ruch ramion i do góry przy wdechu, i na dół. Jeszcze raz wdech i wydech. Świetnie. Do tego ćwiczenia potrzebny nam będzie ręcznik. Założymy go sobie tutaj z tyłu, żeby wzmocnić naszą szyję. I w momencie, kiedy będziecie unosić głowę, wyciągać brodę do góry, będziecie ciągnąć ręcznik do przodu. Pokażę Wam to z boku, jak to będzie wyglądało. Czyli tutaj wspieramy naszą szyję w momencie, kiedy patrzymy do góry. Wdech i powoli opuszczamy.
Wdech, ciągniemy za końce ręcznika, unosimy głowę z wydechem, opuszczamy i rozluźniamy ręce, rozluźniamy ręcznik. I znowu wdech, dociskamy, czujemy, że tutaj nam wspiera kark i przy wydechu opuszczamy. Pilnujcie, żeby się nie przechylać całą sylwetką, tylko żeby to był ruch głowy. Kierujemy brodę do góry. Wdech, barki staramy się mieć rozluźnione. Możecie je unieść i lekko opuścić, żeby mieć pewność, że ta część ciała nie ma napięcia. Wdech, unosimy głowę, broda do góry. Wydech, opuszczamy. Ciągniemy ten ręcznik. Wdech i powoli wydech. Może jeszcze 3 powtórzenia. 3, 2, 1. Świetnie. To wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że przyniosą Wam te ćwiczenia efekty, jeśli będziecie wykonywać je regularnie i zwracając uwagę na te wszystkie rzeczy, o których mówię. Więc dlatego tyle mówię, żebyście mieli pewność, że ćwiczenia wykonujecie prawidłowo i bezpiecznie, żeby były efektywne, bo o to właśnie nam chodzi. Ćwiczeń często pytacie, jak często wykonywać ćwiczenia, więc jeżeli ktoś dopiero dołączył na ten kanał i wcześniej nie ćwiczył, to na początek raz w tygodniu wystarczy. 2 dni po ćwiczeniach możecie poczuć, że mięśnie będą zmęczone, możecie poczuć takie zwane lekkie zakwasy, więc jest to sygnał, że na razie mięśnie muszą się zregenerować, więc ćwiczymy raz w tygodniu. Kiedy ten efekt już minie, po ćwiczeniach nie będziecie już czuli albo dużo mniej te zakwasy, to wtedy możecie robić 2 razy w tygodniu. Na przykład jeżeli zrobicie w poniedziałek, no to wtorek, środa, czwartek zrobić sobie przerwę i następne ćwiczenia robić w piątek. Wtedy macie sobotę, niedzielę, 2 dni znowu, żeby mięśnie odpoczęły. I tak na początek wystarczy. Jeżeli już się wprawicie i te mięśnie już będą dużo mocniejsze, dużo bardziej elastyczne, będzie się czuć po tych ćwiczeniach wykonując 2 razy w tygodniu, bez żadnych znowu tu jakichś objawów dyskomfortu, że te mięśnie są zmęczone, to można 3 razy w tygodniu. Ale my tymi mięśniami za wiele nie pracujemy, ta nasza szyja tutaj jednak za wiele nie działa w ciągu dnia, więc na początek raz w tygodniu naprawdę w zupełności wystarczy. Nie przeforsowujcie się na początku, bo nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby Systematycznie, bardzo powoli i delikatnie wzmacniać mięśnie i dopasowywać częstotliwość tych ćwiczeń do samego siebie. Tu nie mogę powiedzieć, że tak albo tak, bo u każdego to będzie inaczej, więc musicie obserwować swoje ciało i tak jak mówię, efekty ćwiczeń są dopiero 2 dni po ćwiczeniach, więc na drugi dzień jak wstaniecie, o nie działały, nic nie czuję, poczekaj jeszcze jeden dzień i wtedy dopiero będziesz wiedzieć, jak te ćwiczenia na Ciebie zadziałały, czy na przykład trzeba wykonać te ćwiczenia w większej ilości powtórzeń, czyli jako drugą serię, czy w zupełności to, co ja tutaj proponuję, Wam wystarczy. Jestem pewna, że powinno Wam wystarczyć. To wszystko na dzisiaj. Jak zwykle mega podziękowania dla wszystkich, którzy są aktywni zarówno na YouTubie, pisząc komentarze, dając kciuki do góry, wrzucając różnego rodzaju bardzo sympatyczne ikonki, jak również tym, którzy uczestniczą na grupie na Facebooku. Bardzo Wam za to dziękuję. I super, super mega podziękowania wszystkim tym, którzy dołączyli do programu Wspieram Aktywny Senior. Dla Was wszystkich wielkie serca i cieszę się też bardzo, Wam dziękuję za korzystanie z płatnych podziękowań, czyli jeżeli ktoś nie chce wchodzić w cały program, płacić miesięcznie, wspierać mój kanał miesięcznie, może to zrobić jednorazowo właśnie w postaci tych płatnych podziękowań. Jeżeli byłyby jakieś pytania, to proszę dajcie znać i jeśli są jeszcze jakieś inne propozycje, zapotrzebowanie na inne ćwiczenia, w zależności od Waszych potrzeb, to proszę dawajcie mi znać w komentarzach tutaj lub na grupie na Facebooku. Dziękuję za udział, życzę Wam miłej niedzieli, miłego tygodnia i widzimy się za tydzień z kolejnymi ćwiczeniami.